Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Ezroma, Ezrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rachab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. A z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. I stało się wszystko to, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie. Proszę sióstr i braci, macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny stało się początkiem naszego zbawienia. Początek naszego zbawienia. Te słowa usłyszeliśmy w kolekcie liturgicznej. Kiedy słuchamy dzisiaj Bożego Słowa, tego tekstu w Ewangelii, wspaniałego rodowodu, możemy zauważyć, że to przygotowanie do narodzin Mesjasza, to przygotowanie do tego, żeby Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, jest przygotowaniem, które dokonało się w prawdziwej ludzkiej historii.
Zauważcie, nie mamy do czynienia z bajką, z legendą, za lasami, za górami, za siedmioma dolinami. Nie. Mamy bardzo proste słowa. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. I wymieniane są poszczególne postacie biblijne. Większość z nich znamy z kart Starego Testamentu. Mają swoje historie, mają swoje wzloty, mają swoje upadki. I tutaj, proszę siostry i brata, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby dostrzec pewną duchową prawidłowość. Oto Boży zamysł, Boży zamiar związany jest z tym, żeby Mesjasz zamieszkał wśród ludzi, żeby wywodził się z ludzkiej rodziny, tej prawdziwej. A więc w rodowodzie Jezusa słyszymy o wielkich bohaterach wiary, jak Abraham, jak Dawid. Słyszymy o wspaniałym Jozjaszu, Ezechiaszu, ale też używając takiego z przymrużeniem oka słownictwa, słyszymy też o łobuzach. Słyszymy o takich niecnotach, którzy rzeczywiście przynoszą wstyd tej linii, tej rodzinie, byśmy powiedzieli, Jezusowej. I teraz wśród tych, nazwijmy, różnych, różnorodnych osób jest też ta, którą nazywamy Matką naszego Pana. Jest też ta, którą rodowód określa mianem mąż, że była żoną Józefa. Z niej narodził się Jezus zwany Chrystusem. I tutaj znajdujemy, moi drodzy, bardzo taką możemy ciekawą myśl odnaleźć. Oto historia, rodowód tych potomków wspaniałych ludzi i mniej wspaniałych z rodu Dawida, to historia, w której dobro przeplata się ze złem.
Ale przychodzi moment, kiedy zło zostaje zahamowane. Kiedy przychodzi moment, w którym zło nie ma mocy. 8 grudnia wspominamy liturgiczny dogmat wiary, niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Proszę sióstr i braci, to była tama, możemy powiedzieć. To była zagroda, która mówi stop. W biografii, w rodowodzie Jezusa skończyła się to mieszanie dobra i zła. Teraz jest ta, która otrzymuje przywilej, dar niepokalanego poczęcia. Grzech nie ma dla niej dostępu. Grzech nie może jej poplamić. Grzech nie ma nad nią władzy. I dlatego, kiedy się rodzi w rodzinie z apokryfu świętego Jakuba znamy Joachima i Anny, rozpoczyna się, moi drodzy, niesamowicie piękna historia. To jest historia, w której Anna i Joachim, i teraz uwaga, i to, co najwartościowsze w historii Starego Testamentu, zaczynają kształtować Maryję. Od momentu jej urodzenia zaczyna się, dzisiaj byśmy pięknie powiedzieli, formacja Maryi. Rozpoczyna się kształtowanie tego naczynia, w którym zostanie złożone ciało Mesjasza. I dlatego, kiedy czytamy tę historię zbawienia, dlatego, kiedy poznajemy historię zbawienia, uświadamiamy sobie piękne rzeczy, piękne wydarzenia, piękne modlitwy, które Bóg objawił Bożym ludziom. I mówimy, one kształtowały Maryję. One ją formowały. One, tak możemy powiedzieć, ukształtowały jej serce, że gdy stanęła przy Elżbiecie, wyśpiewała uwielbienie Magnificat. Biblią mówiła, Biblią myślała.
Biblia kształtowała jej życie. Dzisiaj w tym fragmencie z Ewangelii według świętego Mateusza usłyszeliśmy, z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Ale to, co się w niej poczęło, z Ducha Świętego zostało złożone w niej, która została ukształtowana, uformowana przez rodziców, ale też przez piękną biblijną tradycję Starego Testamentu. I dlatego, moi drodzy, kiedy my dzisiaj przeżywamy ten dzień narodzin Matki Bożej, to nosimy w sobie wdzięczność. Wdzięczność dla Izraela, wdzięczność dla Żydów za to, że tak pięknie ta żydowska tradycja ukształtowała Maryję, że ona była zdolna do tego, aby Bogu powiedzieć fiat, że ona była tak ukształtowana, tak przygotowana, że mogła zrobić ten krok wiary, podobnie jak zrobił Abraham, że ona była tak ukształtowana, że mogła się modlić tak pięknie, jak modlił się Dawid, że ona była tak ukształtowana, że wiernie stała przy krzyżu, jak Jeremiasz opłakujący Jerozolimę. I z której strony byśmy na nią nie spojrzeli, z której strony byśmy się jej nie przyglądali, wszędzie zobaczymy Biblię, zobaczymy Stary Testament. Zobaczymy kobietę, która żyła. To była cała sprawiedliwa, ta najpiękniejsza z pięknych, nie tylko w tym pięknie ludzkim, ale najpiękniejsza z pięknych przed Bogiem, bo jej wnętrze, jej serce, duch, dusza zachowane przez przywilej niepokalanego poczęcia, ukształtowane przez najpiękniejszą tradycję Starego Testamentu, stały się mieszkaniem Mesjasza, mieszkaniem Zbawiciela.
A narodzenie jej, to dzisiejsze święto ma podkreślić i przypomnieć: prawdziwy człowiek, Boże stworzenie, narodzona, chodząca na świecie takim, jakim my jesteśmy, wychowana i ukształtowana do wypełnienia swojej roli. I na koniec, jako wspólnota Kościoła w Polsce przygotowujemy się do, tak mówimy, do tej wielkiej beatyfikacji kardynała Wyszyńskiego. Mamy jako uczniowie Jezusa w Polsce, mamy Jego dziedzictwo, mamy Jego słowa, którymi nas uczył. Pytam siostrę i brata, czy zabrałeś już dzisiaj ten mały fragmencik, to proste słowo? Czy słowa wielkiego prymasa zostawiasz w swoim sercu? Zobaczcie, matkę naszego Pana kształtowała tradycja Izraela. Nasze życie może i ma kształtować tradycja naszego Kościoła. Ta tradycja zbudowana na Biblii, ta tradycja zbudowana na Ewangelii, na Starym, Nowym Testamencie, na nauce ojców Kościoła, na nauce wielkich świętych, wielkich papieży. A dzisiaj mówimy, ta tradycja zbudowana na nauce kardynała Wyszyńskiego. I dlatego to są perły, dlatego to są słowa, które mają kształtować nasze serce. Chcemy tu, w Kościele Bożym w Mosinie, chcemy być kształtowanymi, aby słowa prymasa, żeby nie tylko nas oświecały, aby kształtowały jego nasze patrzenie. Jakie jest słowo na dzisiaj? Niesamowicie aktualne. Rozmawiaj z każdym językiem miłości. Nie podnoś głosu, nie przeklinaj, nie rób przykrości, nie wyciskaj łez. Uspokajaj i okazuj dobroć. Kochani, proste słowa. Proste słowa.
A ile dobra mogą w nas i w innych sprawić. Więc jak będziecie do domku szli, z tyłu naczynie z cytatami, zabierz sobie jedno. Może naucz się jednej czy drugiej myśli. Zrób medytację nad tym słowem, żeby zapisało się w sercu i w umyśle, aby przez słowa wielkiego prymasa i Bóg ukształtował tych, których nazywamy idzie nowych ludzi plemię. To ci, którzy zgodzili się na to, aby słowa wielkiego prymasa kształtowały ich życie. Amen.